Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na w pewnym sensie wyjątkowy materiał. Pewnie wiecie, jak bardzo lubię przygotowywać i nagrywać dla Was top listy, a ta topka no, będzie właśnie wyjątkowa, ponieważ będzie dotyczyła jednej z moich ulubionych mechanik, w sumie pierwszej z moich ulubionych mechanik. Kolejne będziecie poznawać w kolejnych tego typu nagraniach. Natomiast dzisiaj będzie o budowaniu. Chociaż właściwie o budowaniu, czyli o mechanice budowania talii, mówiłam Wam już w Planszowym Uniwersytecie. Moi drodzy studenci, kto przeoczył ten wykład, to serdecznie odsyłam, tam więcej posłuchacie. Dzisiaj natomiast top lista dziesięciu moich ulubionych gier, chociaż, chociaż tak naprawdę stała się tu trochę magia, zaczarowałam, pokombinowałam i w tej topce dziesięciu gier znalazło się ich czternaście, więc sami zobaczcie, jak to wyszło. Z mechaniką budowania talii od razu też powiem, że część z tych gier to są gry, w których budowanie talii jest główną mechaniką, ale są też takie, w których łączy się ona z innymi mechanikami, na przykład Area Control albo Worker Placement. O każdej z tych gier króciutko Wam dzisiaj opowiem, natomiast gdyby Was one zaciekawiły, gdyby Was one zainteresowały, to odeślę do moich nagrań, gdzie trochę więcej, obszerniej, dokładniej o nich opowiadam i całą listę linków do tych materiałów znajdziecie w opisie poniżej. A teraz możecie już się bardzo wygodnie rozsiąść i zaczynamy. Ach, skoro o wygodzie i budowaniu, to możecie zbudować mi tutaj bardzo dobry nastrój, zostawiając kciuki w górę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba i że ten kciuk będzie zasłużony. No więc już teraz zaczynam. Miejsce dziesiąte mojej top listy ulubionych gier z mechaniką budowania talii otwiera gra, która została stworzona przez mistrzów Magic Pro Tour. Co to znaczy? Ano znaczy, że chłopaki nagrali się w Magica, e, mistrzów Magic Pro Tour, to, to znaczy turniej właśnie w Magic the Gathering i stwierdzili, że zrobią sobie swoją deckbuildingową karciankę i tak oto powstał Ascension, e, czyli w świecie deckbuilderów tak naprawdę no klasyk. Klasyk, od którego możecie zaczynać, na podstawie którego możecie się uczyć mechaniki budowania talii śmiało, ponieważ zasady tej gry są naprawdę bardzo proste, przystępne, dzięki czemu się szybko siada gra i już możemy kombinować i próbować kolejnych e, strategii. I ta gra, powiem Wam, że oferuje naprawdę taką dynamiczną rozgrywkę. E, a więc jeśli lubicie gry z prostym wejściem, e, z prostymi zasadami, ale dające Wam tak strategicznie naprawdę całkiem sporo fajnego kombinowania, to Ascension to ma.
Miejsce dziewiąte i już dylemat, na tyle spory, że no po prostu nie mogłam się zdecydować, czy wybrać Hero Realms, czy może jednak Star Wars The Deckbuilding Game, więc w sumie wyszło tak, że te gry sobie są na miejscu dziewiątym ex aequo, <laughs> bo równie chętnie sięgam po Hero Realms, jak, jak mam ochotę może trochę większym składzie niż dwuosobowym pograć i powalczyć ze sobą. Natomiast jak mam akurat do dyspozycji tylko jedną osobę po drugiej stronie stołu, to jak najbardziej Star Wars The Deckbuilding Game tutaj na stół trafia. W przypadku Star Wars mamy tutaj naprawdę świetne połączenie mechaniki budowania talii z uniwersum Gwiezdnych Wojen i to, co jest tutaj charakterystycznego i co bardzo mi się podoba w tej grze, to to, że nasz rynek jest jakby dopasowany do każdej ze stron, czyli karty Imperium leżą w stronę kart Imperium, karty Rebelii w stronę kart Rebelii, możemy sobie je kupować albo niszczyć karty przeciwnika. Są jeszcze takie neutralne, które dostępne są dla każdej ze stron, ale to jest generalnie świetne, że oprócz tego, że atakujemy wzajemnie swoje bazy, to jeszcze patrzymy bardzo mocno na rynek, co ewentualnie sprzątnąć naszemu przeciwnikowi sprzed nosa z rynku, żeby nie kupił, nie wzbogacił, nie umocnił się na tyle. Więc to jest taki mechanizm, który, który jest charakterystyczny dla tej gry i który bardzo mi się podoba. Natomiast no, Hero Realms, słuchajcie, absolutny klasyk, taki duchowy następca Star Realms. Mnie akurat Star Realms aż tak bardzo nie, się nie spodobało, Hero natomiast jak najbardziej na mój stół wraca, z, z wielką chęcią sięgam. I też jest to fajne w przypadku tej gry, że no mam tutaj możliwość i też jakby personalizacji postaci. Mogę rozegrać tę grę sobie z trybem kampanii, co gdzieś tam jeszcze bardziej mi otwiera tę karciankę na więcej różnych opcji i to jest coś, co zdecydowanie lubię, a więc takie nietuzinkowe zestawienie, obie gry z mechaniką budowania talii na miejscu dziewiątym. Kolejne miejsce i kolejna planszówka, która jednakowoż będzie tutaj w towarzystwie, więc znowu nie wyjedzie jedno pudło, ale wyprawimy się wraz z dodatkami. I od razu Wam powiem, że bardzo czekam na zapowiedzianą nowość z tego świata wyprawy do El Dorado, czyli, czyli Złote Świątynie. To nie będzie dodatek, tylko samodzielna gra, którą będzie można łączyć z wyprawą do El Dorado i zrobić taki rodzaj, no nazwijmy to kampanii, czyli najpierw wyprawić się w ogóle do El Dorado, a potem już, jak już będziemy tam na miejscu, bo zakładam, że się uda, <laughs> no to tam wyprawiamy się do tych świątyń, tak więc bardzo jestem tego ciekawa. Natomiast jeśli chodzi o wyprawę do El Dorado, Gra, która ma w sobie mechanikę budowania talii. Dla mnie, jeśli chodzi o grę podstawową, dla mnie ciut za prosta, dlatego z wielką przyjemnością łączę ją sobie z dodatkami, jak widzicie, bo te dodatki naprawdę wnoszą sporo fajnych miksów, fajnych elementów, które właśnie uboga-, ubogacają mi grę podstawową, czyli zaspokajają absolutnie to, to uczucie, że troszkę za mało w podstawce, jak najbardziej to robię. Mechanika budowania talii tutaj świetnie łączy się z takim właśnie wyścigiem do tego naszego El Dorado i też bardzo podoba mi się w wyprawie do El Dorado to, że no muszę się zastanowić, czy ja chcę ten sklep już otwierać, bo wiecie, no daje możliwość innym graczom, którzy też się przecież za mną ścigają do tego El Dorado, że mogą sobie tam fajne karty kupić, więc to są tutaj naprawdę świetne dylematy, świetne wybory. Ja lubię nad tym się zastanawiać, połączone z takim właśnie, taką fajną adrenalinką, kto z nas dotrze pierwszy, a właściwie kogo pionki dotrą pierwsze, więc jak najbardziej. No, wyprawa do El Dorado w moim wypadku z rozszerzeniami w tej topce ulubionych gier z mechaniką budowania talii znaleźć się musiała i jest. I od razu Wam też powiem, że o jednym i drugim rozszerzeniu opowiadałam Wam, zdaje się, że w odcinkach premier, więc wyszukam je, wyszukam i jeśli jesteście ciekawi tych rozszerzeń, to również znajdziecie do nich, do materiałów o nich odsyłacz i dowiecie się, co tak naprawdę dokładnie one wnoszą. Dla jakiej planszówki siódemka okazała się być tą szczęśliwą, czy raczej tym szczęśliwym miejscem dla mroźnej i dużej? Macie jakiś pomysł? Jeśli oglądaliście mm, mój odcinek o malowaniu, to może zauważyliście, że już sobie niektórych wodzów pomalowałam. Natomiast jak widzicie, Wieczna Zima, Paleoamerykanie, e, gra z mechaniką budowania talii, ale też z, połączona z innymi mechanikami, rozbudowana duża planszówka, w której to sama tematyka już jest mega ciekawa, gdzie przenosimy się właśnie do takich no prehistorycznych <laughs> czasów i będziemy tam te swoje plemię rozwijać i będziemy musieli zwracać uwagę na dużo aspektów, na to, gdzie jesteśmy, gdzie te wioski sobie rozbudowywać, jakby na co polować, jakie są zdolności tych naszych wodzów, ale również jak budować sobie swoją talię. I ta mechanika budowania talii odgrywa tutaj naprawdę spore znaczenie, jest bardzo istotna i dlatego też znalazła się w mojej top liście ulubionych gier, bo doskonale łączy się tutaj i z zarządzaniem zasobami, i z eksploracją, i z właśnie rozbudowywaniem, rozwojem swojego plemienia. I jeśli chodzi o tę planszówkę, to to jest przykład takiej gry, która wymaga od graczy, wiecie, takiego planowania na kilku płaszczyznach. I to właśnie sprawia, że myślę, że to będzie doskonała propozycja dla tych graczy, którzy lubią takie strategiczne wyzwania, lubią duże gry, które Osadzone są w bardzo fajnym klimacie. Jak jeszcze do tego lubicie mechanikę budowania talii, to tutaj, tak jak mówię, jest ona i istotna, i bardzo fajnie łączy się z całą resztą, więc jak najbardziej wśród moich ulubionych i jak najbardziej wśród tych, które Wam serdecznie polecam. Wiecie, bardzo się cieszę, że wydawnictwo Galakta zdecydowało się na wydanie tej gry na naszym rynku. Ja miałam okazję Wieczną Zimę poznać, jak jeszcze była Endless Winter, tak? To, to był jeszcze prototyp, pamiętam, przed startem kampanii, ale super fajnie, że mamy tę grę w języku polskim. No dobrze, lećmy dalej. Szósteczka i tutaj proszę się od razu na mnie nie denerwować i nie złościć, bo tej gry nie ma po polsku i raczej nie ma szans, <laughs> żeby się ona pojawiła na naszym rynku, w naszym rodzimym języku. Jest to stara planszówka, do której mam sentyment i jak, jak chcę się trochę pownerwiać, to po nią <laughs> sięgam i buduję sobie tam te talie i walczę z, z niepokonanymi, albo właśnie rzadko pokonanymi. Xenoshift, proszę Państwa. Gra, w której wcielamy się w Marines i próbujemy obronić bazy. Jak często się to udaje? No <laughs> niezbyt często, ale między innymi za to Xenoshifta lubię i za to, że właśnie jest tu takie ambitne podejście. Generalnie jeśli chodzi o obcych, no to nie są fajne stworki z kosmosu, tylko parszywe, zawzięte, uparte, obrzydliwe stwory, które naprawdę nie odpuszczają. I wiecie, ja akurat lubię taki klimat horroru w kosmosie, gdzie tutaj no jakby nie patyczkujemy się i jest po prostu ostra jadka i ostra walka. No i mamy tutaj tę mechanikę budowania talii, tak? Zbieramy sobie ten sprzęt, rozbudowujemy sobie tych naszych żołnierzy, żeby jak ustawią się w rządku <laughs> do walki, mieli jakiekolwiek szanse wygrać. Jest ciężko, ale przez to to jest taki trochę magnes według mnie, dla mnie przynajmniej, że właśnie lubię, a dobra, to sięgam po Xenoshift, zobaczymy, co, jak tym razem się uda, więc, więc wiem, że tej gry nie ma u nas na rynku, ale gdybyście może mieli możliwość jakoś tam zagrać, spróbować, no to możecie tutaj zasmakować intensywnej rozgrywki. Bez kooperacji to od razu też Wam powiem, że tu nic z tego nie wyjdzie, więc ten charakter współpracy jak najbardziej na pierwszym planie. No i właśnie, wspólnie z innymi graczami będziecie stawiać czoła hordom przeciwników, próbując tak naprawdę przetrwać i doczekać się wsparcia, które gdzieś tam sobie leci. Ta fala ataków nie ustaje, a Wy tu w ramach właśnie budowania talii um, będziecie starali się wzmacniać i tam gdzieś zabijać. To jest też fajne w Xenoshift, że możemy tutaj dzielić się kartami i, i zasadniczo grupowo decydujemy, e, decydujemy, co robimy i jak odeprzeć kolejną falę ataków obcych.
Piąteczka, no to dobra, może złagodźmy i temat, i klimat, choć pudełko gry będzie też całkiem spore i od razu Wam je pokażę, o co chodzi. A chodzi o Zaginioną Wyspę Arnak, czyli grę z mechaniką budowania talii, która um, bardzo fajnie łączy się tutaj z eksploracją, bo, bo ta gra właśnie oferuje nam super fajną eksplorację kolejnych stanowisk archeologicznych, do których będziemy wysyłać naszych no, archeologów oczywiście, czyli <laughs> nasze mipelki. I tutaj mechanika budowania talii świetnie łączy się z eksploracją, ze zbieraniem zasobów i właśnie cała sztuka w tej grze i cała, cała zabawa, cały fun polega na, na takim sprytnym balansowaniu właśnie między eksploracją, na, między wysyłaniem tych naszych pracowników na, na mapę, między zbieraniem zasobów, a właśnie zbudowaniem sobie naszej talii. To wszystko jest kluczowe i to wszystko pcha nas do zwycięstwa i jak sobie będziemy umieli dobrze to połączyć i zbalansować, no to wygramy, ale właśnie cała frajda w Zaginionej Wyspie Arnak polega na tym połączeniu tych wszystkich mechanik, które według mnie w tej grze wyszły naprawdę i klimatycznie, i świetnie się ze sobą zgrywają, zazębiają, dając graczom poczucie przygody, takiej trochę a la Indiana Jones. Ja ilekroć zasiadam do Zaginionej Wyspy Arnak, to właśnie taki flow gdzieś jest, przy okazji tam gdzieś w tle muzyczka, więc to można sobie fajnie podbić. I też uwielbiam, uwielbiam to budowanie talii tam, gdzie no, decyduję się, czy dobrać sobie karty kolejnych przedmiotów, czy może artefaktów, które też mi mocno pozwalają gdzieś tam na końcówce podbić, podbić ilość punktów. Oczywiście możecie urozmaicić sobie i ubogacić swoje rozgrywki, dodając rozszerzenia, natomiast w mojej ocenie jakby podstawka jest wystarczająca, wiecie? E, oczywiście też dodatki mam, z miłą chęcią sięgam, dołączam, natomiast równie świetnie bawię się e, grając w grę podstawową, gdzie mechanika budowania talii jest bardzo istotnym mechanizmem. Zanim powiem Wam, jaka gra znalazła się na miejscu czwartym, to mogę Wam od razu zdradzić, wcale nie w sekrecie, więc absolutnie nie będę szeptać, <laughs> że gdybym tę top listę nagrywała jeszcze kilka miesięcy temu, to tej gry by tutaj nie było, bo tak się składa, że nie tak dawno ją poznałam i no, spowodowała pewne roszady, wypchnęła inne swoje siostrzane gry z mojej <laughs> kolekcji, ale brzdęk katakumby został. Został właśnie z tą samą klasyczną, jakby tak to nazwę, klasyczną mechaniką budowania talii, gdzie mamy ten ryneczek, gdzie mamy te stałe karty, jakiś tam stworek do zabijania i te, które możemy dobierać, aż się skończą, zawsze są tam gdzieś dostępne do kupienia, no i co tam na rynku wyjdzie. I budujemy sobie ten nasz deck po to, aby móc udać się w tym przypadku w lochy, w tytułowe katakumby, No i tutaj muszę Wam powiedzieć, że wprowadzenie właśnie tego elementu lochów do znanej deckbuildingowej jakby formuły oferuje według mnie naprawdę wiele, wiele różnorodności, jeśli chodzi o eksplorację. Już wspomniałam, że bardzo ten element lubię i tutaj, tutaj świetnie się to czuję. Odkrywanie tych nowych lokacji, to wszystko powoduje bardzo fajne emocje i tutaj według mnie budowanie talii, ten mechanizm świetnie jakby współgra, łączy się z takimi elementami e, przygody e, i też z dynamiczną rozgrywką, która według mnie w Brzdęku Katakumby poprzez wiele różnych elementów, o których Wam opowiadałam w recenzji tej gry, ma szansę nigdy się nie znudzić. W tej grze będziemy mocno koncentrować się na tym, gdzie pójść, jak dołożyć sobie odkryty kafelek. To jest jasne, jak ułożą nam się, zbudują nam się te nasze lochy, katakumby, to gdzie się przemieścić, gdzie jest ten najcenniejszy artefakt, skarb i jak wrócić z powrotem. Natomiast nie zrobimy tego wszystkiego, jeśli dobrze nie zbudujemy sobie naszej talii, więc raz jeszcze powiem, świetnie udało się połączyć mechanizm budowania talii właśnie z tą eksploracją taką e, szczególnie emocjonującą właśnie w tej części Brzdęka, a więc czwarte miejsce, moi drodzy, Brzdęk Katakumby. Podium, trzecie miejsce i dwie gry. No to jest właśnie ta moja magia przemycania do top dziesiątki czternastu pozycji. W taki sposób to się robi, <laughs> proszę Państwa. E, Diuna oraz Diuna Imperium e, Powstanie. Bliźniacze planszówki. Obie lubię, obie bardzo cenię, obie jak widzicie mam <laughs> i nie zamierzam się póki co pozbywać. Natomiast jeśli chodzi o mechanikę budowania talii, to uważam i czuję, że w Diuna Imperium Powstanie jest ona lepsza. Dlaczego? Bo, moi drodzy, bo tutaj mamy po prostu więcej opcji i narzędzi do zbudowania sobie tego naszego deku. Tu znacznie częściej pojawiają się i możliwości zniszczenia karty, i możliwości dobrania nowej karty, tak? Więc już nam się ta talia jakby mieli, tak? Że mamy efekty na kartach na rynku, które są według mnie bardziej ciekawe, bardziej interesujące niż było to w przypadku Diuny Imperium. Dodatkowo wprowadzenie szpiegów no też zwiększa interakcję i jakby dodaje, czy, czy bardziej wymusza e, taką bardziej strategiczną e, analizę sytuacji na planszy i analizę tego, co, co chcemy zrobić. Co więcej, rozwiązuje problem zablokowanych pól. Kiedy mam taką sytuację, że moje karty pozwalają mi wysłać mojego agenta tylko na miejsca już zablokowane, więc nawet jeśli ja jestem ostatnim graczem, to w sumie no mam więcej opcji działania, a taki pechowy dociąg kart nie jest w przypadku tej gry aż tak bardzo dotkliwy, jak było to wcześniej, a zatem trzecie miejsce, dwie gry, przy czym Diuna Imperium Powstanie wysuwa się troszkę bardziej na prowadzenie, a tuż za nią Diuna Imperium. Dopowiem tylko, że o obu tych grach możecie posłuchać więcej, obszerniej, dokładniej w moich nagraniach. Linki oczywiście zostawiam w opisie, a ja lecę sobie do miejsca drugiego. Planszówka na miejscu drugim jest doskonałym przykładem, jak mechanizm budowania talii doskonale łączy się z mechaniką Area Control, czyli kontrolowania obszarów. Gdzie to tak świetnie wyszło? Ano w grze Tyrants of the Underdark. Tutaj, moi drodzy, to jak zbudujemy sobie talię, w którą stronę, jeśli chodzi o karty, pójdziemy, czy będziemy mieć więcej symboli siły, które pozwolą nam na zdobywanie kontroli nad obszarami, a tym samym oczywiście też zdobywanie cennych punktów zwycięstwa, czy może pójdziemy w stronę wpływów, które z kolei pozwolą nam na rozbudowanie naszej talii. Tak naprawdę jedno i drugie jest tu istotne, ważne, aby myśleć o zwycięstwie, więc znów balansowanie między, między tym a tym. Dodatkowo mamy tutaj taką, taki mechanizm awansowania kart, które odkładamy sobie jakby na taki nas, nasz stos kart odrzuconych i ja już wiem, że ja z tych kart będę miała na koniec gry czyste punkty, więc też muszę zdecydować, które z nich jakby odrzucę, oczyszczę, które oczyszczę sobie tym samym talię, a które przerodzą się w punkty, ale nie będę mogła ich używać, no bo już sobie tam leżą i czekają do końca gry, więc podczas rozgrywki w Tyrants of the Underdark będziecie czuć no, takie świetne połączenie i tych elementów kontroli obszarów właśnie z mechanizmem budowania talii. I według mnie to wszystko sprawia, że każda partia w tej grze jest pełna naprawdę takich strategicznych, ważnych decyzji. A sama gra też jakby wymusza to takie balansowanie, manipulowanie, żonglowanie sobie zarówno tymi symbolami siły, o których wspomniałam na kartach, jak i symbolami wpływu. I no to wszystko według mnie doskonale współgra właśnie z mechanizmem kontroli obszarów na planszy. A zatem wysokie drugie miejsce, bo uwielbiam zasiadać i delektować się tutaj tym niezwykle udanym duetem, czyli budowanie talii, area control razem no, działają tutaj doskonale.
Czas na króla tego odcinka, miejsce pierwsze. Co tutaj zagości? No możecie obstawiać w komentarzach, zanim sami sprawdzicie i za chwilę Wam wyłożę tę grę. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że zagości Nemezis. <laughs> W takiej oto paskudnej formie i postaci. A więc drodzy magowie bram, jak nieraz powtarzam, zbrójcie się. Moja ulubiona mechanika budowania talii doskonale działa w Aeon's End. Choć różnie bywa z tym działaniem, jeśli chodzi o nasz, nas magów, którzy walczą z paskudnym Nemezis. Tu też jest wymagająco, tu też jest ciężko, trochę jak Xenoshift, że no właśnie, jak się trochę chcę wnerwić, to sięgam po Aeon's Enda. Słuchajcie, no nie będę tutaj odkrywcza, bo, bo tak naprawdę w Aeon's End jest taki specyficzny, charakterystyczny dla tej gry mechanizm, mianowicie nie tasujemy kart w talii. Budujemy sobie ten deck w taki sposób, że odkładając karty, zagrywając je, musimy sobie gdzieś tam zakodować, zapamiętać i świadomie to robić, wiedząc, że ciach, je się po prostu przełoży, no i wiecie, jak sobie pościeliłeś, tak się zaraz wyśpisz, tak dobierzemy w takiej kolejności karty. Oczywiście z, z rynku kupujemy je, że tak powiem, w losowej kolejności, ale już samo zagrywanie, odkładanie i, i zmiana tej kolejności jest tutaj taka charakterystyczna. Natomiast tasujemy karty w talii um, rund, gdzie no nie wiemy, kiedy to Nemezis się pojawi, kiedy my będziemy zagrywać e, swoje akcje i magowie będą działać. I to, te, te, te dwa sposoby, no super tutaj po prostu to wyszło, że mamy niewiadomą, jak to będzie z tymi e, turami, kto kiedy się odpali e, i w jakimś sensie możemy, w jakimś stopniu możemy sobie zaplanować, kiedy dana karta nam wróci na rękę i czy możemy, czy możemy ją połączyć z inną mocną, która w fajnym zestawieniu da nam siłę, da nam moc, żeby Nemezis pokonać. No i teraz, jak dobrze liczycie, to policzyliście, że nie ma jeszcze czternastu, więc gdzie się podziały pozostałe gry? Owie, otóż będą teraz takie wzmianki o grach, które nie znalazły się w top dziesiątce, która nie jest top dziesiątką, <laughs> jak już widzieliście. Nie znalazły się, bo, no właśnie, dlaczego? Już Wam mówię. No więc, gra, od której tak naprawdę wszystko się zaczęło i ym, myślę, że wielu z Was, jeśli y, lubicie budowanie talii, y, ma albo miało Dominiona y, na swoich stołach, czy może nawet w swoich y, kolekcjach. Y, w moim wypadku do top dziesiątki Dominion się nie dostał. Jak widzicie, mam, natomiast y, no, okazało się, że mam dziesięć, czy tam ciut więcej gier, które cenię bardziej, przy których lepiej się bawię, natomiast to jest właśnie taka, powiedziałabym, honorowa wzmianka i kolejna gra, która w ramach tej mojej top listy wyjeżdża na stół. Klasyk, od którego, jak, jak mówię, cała historia budowania talii się zaczęła. Kolejna gra, z, w którą możecie śmiało grać, ja przynajmniej praktykuję gry rodzinne i sięgam sobie już czary mary, proszę Państwa, um, czyli Harry Potter, tak, powinien, powinien stać tutaj do pionu. Jeśli ma się w domu dwie absolutne fanki i miłośniczki <laughs> Harry'ego Pottera, to zwyczajnie ta skrzynka musi zostać. Dużo losowości, która mnie osobiście no, <laughs> troszkę przeszkadza, przynajmniej na tyle, że nie dostała się do topki, ale z dziewczynami bardzo fajnie, bardzo fajnie sobie siadamy i gramy. I właśnie to uniwersum, jakieś tam jedno z ulubionych ich, więc, więc Harry Potter, um, Hogwarts Battle też można z dodatkiem. Niedawno opowiadałam Wam o zasadach, wyjaśniałam zasady tej gry, więc, więc jakbyście nie znali, to odsyłam. I jeszcze jedna gra, gdzie mechanizm budowania talii, drodzy Państwo, jest bardzo ważny i, i tak naprawdę myślę, że wielu z Was, znowu źle postawiłam, <laughs> myślę, że wielu z Was teraz się może zastanawiać, gdybym tę grę brała pod uwagę, to pewnie wiecie, że ona byłaby na miejscu pierwszym. Dlatego, że uwielbiam tutaj to, ten świat, ten, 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 te fantastyczne jakby kolejne sny, przygody. Natomiast, tak jak mówię, mechanizm budowania talii w Etherfields jest bardzo istotny. Natomiast dlaczego się nie znalazła w mojej top liście? No bo nie brałam pod uwagę tego, że tak powiem, kampanijnego molocha. Tutaj trzeba naprawdę siąść i się i, i grać, i grać, i grać. Ogromna planszówka. Nie mówię o, tylko o gabarytach pudełka, tylko o czasie, w, ja, w jakim poznajemy te kolejne sny, miejsca, przygody fantastyczne, absolutnie tutaj rzeczy. Wiecie, jak Etherfields bardzo lubię. I też wspominam, bo tak jak mówię, jest tutaj mechanika budowania talii, natomiast z racji tych jakby rozdmuchanych gabarytów ustąpiła miejsca innym fajnym deckbuilderom, które poznaliście. dziesięć czy tam, dobra, ciut więcej propozycji. Tak to właśnie się robi, że, <laughs> że dziesięć rozdmuchuje się do kilkunastu. Co sądzicie o, o tej mojej topce? Dajcie znać w komentarzach. Ja za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że mile Wam się będzie oglądało. A jeśli tak będzie, to super fajnie, jak dacie o tym znać, zostawiając kciuka w górę. Tymczasem żegnam się z Wami bardzo serdecznie i gorąco i do zobaczenia już za chwilę w następnym nagraniu. Trzymajcie się, hej!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.